Dzień dobry, kochani, we vlogu dnia dziewiątego, dziewiątego, a my właśnie jesteśmy przed szykowaniem się do szkoły.
Dziewiątego.
Nikolusia już jest tutaj ubrana, naszykowana, tak? Tak troszeczkę wiosennie, a mama tak trochę zimowa, bo włożyłam sukienkę, ale no cienka ta sukienka, więc włączyłam sobie taki, taki bezrękawnik. Moja mama by to nazwała fifraczek.
Jakiś
No taki, żeby było mi ciepło, kamizelkę. A ty masz królika Baksa? Mhm. Dobrze. Mamy mróz minus dziesięć stopni, ale i słoneczko, więc dzisiaj jest taka pogoda piękna. O, zobaczcie. Zaraz będę tutaj prześwietlona. O, widać, ale słoneczko świeci. Dobra, ubieramy się i później się odezwę. Dzień dobry, kochani, dzień dobry, kochani. My tutaj się z wami wita-, witamy, bo właśnie wróciłyśmy ze szkoły. Jak było?
Fajnie.
Fajnie, mój króliczku. Mua! A mama dzisiaj tak zaszalała, że nie byłam od rana w domu, bo zajechałam sobie na herbatkę do mojej mamy i tam trochę posiedziałam, a moja mama posiedź, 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 tak gadka, gadka z tatą, gadaliśmy fajnie, Dorotka przez cały czas, co byłam u mojej mamy, siedziała mi na kolanach, więc parę godzin od ósmej, po ósmej byłam, do za dwadzieścia dwunasta siedziała mi na kolanach. Mały kocur, więc jestem cała w sierści. Nikolka teraz będzie jadła kanapkę, a mama za to, że nic nie naszykowała, nic nie ogarnęła. Um, dobrze, że chociaż łóżka pościeliłam, bo ja nie lubię wychodzić z domu, jak mam łóżko niepościelone, bez względu, o której godzinie ja wstaję. Więc ja idę szykować jakiś obiadek, prędki, szybki. Co?
Pomidorówkę ja.
O, pomidorówka to kochanie była ostatnio, ja nie mam spaghetti, jak zrobiłam, to chciałaś, ale tylko chciałaś, a potem ja, nikt tego nie chciał jeść, znaczy nikt nie chciał, ona to marnie szło jedzenie.
A spaghetti? Ja chciałam go.
Ja zaraz coś zrobię na obiadek, dobra? Więc ja idę, wstawiam, y, idę obierać ziemniaki, a wy przez ten czas zobaczycie sobie, może Nikola się ubierze, włączę jej bajkę, zje kanapkę, herbatkę wypije, zanim będzie obiadek.
Nie, ja wolę spaghetti. Hmm.
A wy przez ten czas zobaczycie sobie, y, jak robiłam y, te paznokcie, bo coś tam, coś tam nagrałam, więc zapraszam was na taką y, krótką poczekajkę, aż się do was odezwę z powrotem. Buzi poproszę.
Nie. Hmm.
Kogo mama kocha najbardziej?
Nie.
Kogo? Moje życie najdroższe.
Pazurki już zrobiłam, jak widzicie, może idealne, nie wiadomo jak nie są, ale mi się bardzo podobają. Ta kopertka taka trochę yy, na ukos wyszła, ale od tej strony myślę, że wygląda to ok. A i na tym jest jeszcze taki yy, świecący lakier. Tutaj nie chcę się uchwycić, ale on tak, o, tu trochę widzieć jak się mieni, więc no, myślę, że nie jest źle. Jeszcze tu boczki tylko przeczyszczę sobie i zabieram się za drugą rękę z nią, tamtą <laughs> będzie gorzej. Dobra, ja już skończyłam i tutaj mam prawą rękę i te wzorki malowałam lewą ręką. Tutaj mam trochę jeszcze malowanego, muszę zazetrzeć. Yy, ogólnie no ciężko jest namalować jakiśkolwiek wzorek lewą ręką, chyba że jesteście leworęczni, ale no ja nie jestem leworęczna i to wygląda tak. Trochę pościerałam, trochę nasiedziałam się przy tym, ale powiem Wam, że z efektu jestem zadowolona, jeszcze tylko olej, oliwka na, na skórki. Natomiast lewą rękę mam troszeczkę inną, ale niedużo, w podobnym klimacie. Ziemniaki, buraki, trochę zwiędłe, ale coś z tego wymyślę. Myślę, że dzisiaj będzie barszczyk. To są buraki z mojego ogródka. No trochę podwiędłe, ale jak je obiorę, pokroję, ugotuję, to w smaku będą i tak przepyszne, więc zabieram się za obiad. Garnki tutaj już mam naszykowane, więc szybciutki obiad. A tutaj w tle oglądam sobie najnowszy filmik, Różowa szminka.
Zrobiła przepyszne ciacho. No ona to cały czas te ciacha i ciacha, że oglądam ją i tak sobie myślę, kurczę, ja wcale nic nie piekę, więc hmm. O, i widzę tutaj jakiś haul, Monika Fac też coś wstawiła osiemnaście godzin temu. Chyba nie ogląd-, nie, nie oglądałam, więc też to zaraz będę nadrabiać. Więc jak coś nie macie kogo oglądać, także ja Wam polecam. Różowa szminka, naprawdę fajowa, fajowa, <laughs> fajowa, fajna dziewczyna, lubię oglądać, oglądam chyba jej wszystkie filmy. I Monika Fac też. Oj, tutaj haul z Pepco. Oj, jakieś tutaj rzeczy. Moja Nikola, jak to zobaczy, to zaraz powie, mamo, mamo. Ale dzisiaj włączyłam sobie jako pierwszą do robienia obiadu. Uch, coś się ciemno zrobiło. Mm, różową szminkę. I oczywiście nie zapominam o szklance wody. Mam tutaj szklankę wody. Cały czas sobie popijam. Przez to, że byłam u mamy, to właśnie wypijam tylko herbatę i kawę, ale nadrabiam i trochę w rano wypiłam. Więc teraz sobie spokojnie nadrabiam. Nie wiem, czy ja Wam mówiłam, że jak byłam u mojej mamy, to Dorotka siedziała mi od praktycznie, no powiedzmy, że od ósmej do tej jedenastej dwadzieścia. <laughs> Powiedziała mi już jej Asia, bo już musiałam do toalety i powoli się zbierać pomału, żeby jechać, więc wygrzała mi kolana, ja się wygłaskałam kocurka, więc jestem teraz nasycona, ale już głodna, bo śniadanie też już dawno zjadłyśmy z mamą, więc pora teraz na obiadek i obieram te moje troszeczkę nadwiędłe, ale dalszym ciągu, w dalszym ciągu przepyszne, e, zdrowe, jakby to powiedzieć, bez nawozów, bo to z mojego ogródka już takie najmniejsze zostały, e, dzyndelki, buraczki, więc obieram, wstawiam obiadek i odezwę się do Was e, troszeczkę później. Obiadek się gotuje, a ja na chwilę przyszłam do łazienki w poszukiwaniu kremu do rąk, bo mam takie, mm, czuję, że są suche. I tak pomyślałam sobie, że od razu Wam pokażę to, o czym ostatnio wspominałam, co, mi, co skończyłam i na przykład co skończyłam, wykończyłam i na co zamieniłam. Więc tak, e, przede wszystkim, ona już się nie domyka, skończył mi się mój ulubiony tusz z Missy Sporty Studio Lash trzy D. Ten super tusz, który no, wykończył mi się i już jest suchy, nawet go zamknąć do końca nie mogę. E, uwielbiam jego szczoteczkę. Jest silikonowa, nie ma takich włosków, jest lekko wygięta. Ale niestety już jest tak suchy, że Nie maluję, a nawet jakbym chciała malować, to sobie tutaj poodbijam, także to już jest wydenkowane. Muszę poszukać, mam jakieś kilka nowych, ale ja lubię mieć w dalszym ciągu coś, co mi się sprawdza, więc na pewno zobaczę najpierw, czy mam taki nowy. Jeśli nie mam, to na pewno przy jakiejś promocji sobie go kupię, bo mam dużo innych, których jeszcze nie testowałam, ale nie wiem, czy one będą dobre, więc zawsze w zapasie lubię mieć coś, co naprawdę mi się sprawdza. To już jest któryś. Więc to już jest wydenkowane z Missus Sporty, więc go tutaj odkładam. Tak samo prawie mam wydenkowany ten podkład z Bell. Zobaczcie, przecięłam go i tam w środku, bo nie chciał lecieć, a tam w środku jest tyle jego, więc jego zostało jeszcze troszeczkę na trzy razy, myślę, więc to jest koniec. O, właśnie, to też muszę tego się pozbyć. A to jest z Wibo e, Eyebrow Styles. To jest do stylizacji, do utrwalenia brwi, ale to również maluje, czyli na zasadzie zamiast pomady albo zamiast cienia możemy sobie kupić takie coś, tylko to ma taką większą szczoteczkę, o, i taką zwykłą właśnie taką spiralkowatą. No i ja sobie y, wyczesuję i od razu mi tutaj lekko maluję brwi, ale no już jest pusty. I to jest y, też y, któreś moje opakowanie i na bardzo długo starcza, no bo na brwi nie potrzebujemy nie wiadomo ile tego naładować. Ja tego używałam wtedy, kiedy nie chciałam mieć wyrysowanych, aczkolwiek już dawno nie maluję sobie takich wyrysowanych brwi, tylko właśnie tego używam, chyba że mam ochotę na coś innego. Więc to też już mi się skończyło. Wykończył się mój ulubiony, ulubiony, miałam dużo eyelinerów, ale to jest po prostu hit. Hit, najlepszy eyeliner, jaki może być, od Eveline i on się nazywa mm, dwadzieścia cztery godziny, super taki nasączona, czarna, czarny, czarny, czarny kolor. E, Precise e, Brush Liner, czyli że taki precyzyjny, tak, bo on jest bardzo precyzyjny. No i o, jest w formie takiego bardzo ostrego flamastra, no super jest, ale on już mi się wykończył i to jest też chyba z któreś opakowanie, bo tutaj chyba miałam jeszcze gdzieś, u, szczoteczka leci, jeszcze gdzieś jakiś miałam, ale które, o, tu jest właśnie drugi. I tak wiecie co, tak one obydwa, one obydwa są puste i obydwa tak leżą, czasami sobie trochę tu domaluję, potem trochę drugim, ale już ten jeden, któryś z tych jest taki blady, w ogóle już nie ma tego tuszu w sobie. Tak naprawdę obydwa są puste. O, ten w ogóle już jest suchy. Hmm, szkoda, ale naprawdę są bardzo dobre. Jak będzie promocja na Eveline, czy na, w ogóle w szafie w Rossmannowej jakaś, na Eveline, czy na jakiekolwiek kosmetyki, to na pewno to będą moje kolejne do kolekcji. I jeśli chodzi o moje denkowanie, no to ten bronzer, o, który uwielbiam od Lovely, to czekoladka też już jest pusta, ale już Wam pokazywałam, już jej nawet tutaj nie mam, to właściwie już ląduje do kosza i to było naprawdę fajne. I miałam tutaj jeszcze krem, który, który też pora wyrzucić. Ups.
Krem na noc, który też bardzo, bardzo fajnie mi się sprawdzał i mimo że to nie jest w środku jakieś takie dużo tego, bo to szkło i grubo ma podstawkę, to jednak to był, to był krem bardzo wydajny, krem z Dermika na noc, regenerujący krem, ujędrniający na noc. On, jak go nałożyłam, to nie pozostawiał takiej suchej skóry, bo czasami kremy mają, one tak szybko się wchłaniają, że dalej jest sucha. On, po nim właśnie czułam, że jest taka miękka, nawilżona, więc no on mi się skończył, no szkoda. Ale mam jeszcze jeden w zapasie, chyba tylko z innej, z inny troszeczkę, ale też na noc i też z Dermiki. Ale pomyślałam, że y, coś nowego. A coś nowego w moim przypadku będzie tym razem mm, krem z mm, Mixa. Y, tutaj mamy ekspert skóry wrażliwej. I tutaj mamy krem intensywnie nawilżający, skóra wrażliwa i odwodniona, sucha i bardzo sucha. Yy, może takiej suchej, bardzo suchej nie mam, ale już go używam. I nawet tutaj mam pudełko. Muszę go, muszę to wyrzucić w ogóle. No, dziesięć procent kwasu hialuronowego plus gliceryna. Bez parabenów, bez barwników, hipoalergiczny. Yy, używam go któryś dzień. On jest tak pięknie pachnie, ale nie nachalnie, tak delikatnie. Yy, jak widzicie, używam go. Też jest fajny. Jakbym miała go porównać... Nie, no on też nawilża, no tylko to nie jest taka, nie, taki krem yy, stricte na noc, bo ten taki właśnie był na noc, ale tutaj coś tutaj mamy. Mixa zaawansowana skuteczność dla skóry wrażliwej, czysty kwas hialuronowy, bogaty, wzbogacony, nawilża skórę przez dwadzieścia godzin. Nakładać rano i wieczorem na twarz. Yy, ja go nakładam, formuła stworzona pod kontrolą medyczną. Ja go nakładam tylko na noc, więc yy, obserwuję go, bo na razie moim takim hitem jest to. I co, to, jeśli ty, to tyle, jeśli chodzi o moje yy, denka. Teraz spokojnie mogę to wyrzucić, a nie, bo to szkło do szkła, ja chciałam tu wrzucić do papieru. Segregacja to do plastiku, to <laughs> chociaż zastanawiam się, może nie, wolę plastikowe, bo to szklane jest. Raz mi upadło, ale zdążyłam w ostatniej chwili złapać, bo to jest szkło, tu jest szkło, to wiecie, to, wiecie co to było? To było wszędzie szkło. Czasami przydają mi się takie słoiczki, ale może plastikowe lepsze. Więc dobra, to ląduje do kosza i idę smażyć jajeczka do mojego obiadu. Ja już się najadłam, mała też, więc przyszłam tutaj do pokoju i będę yy, Przegrywać pliki. Się w-, w-, naładuje, e, laptop i przegram wszystkie pliki. I na jutro będzie vlog z vlogowego tygodnia, ale tylko łóżka proszę nie namaluj, nie pomaluj, dobra? Niunia, weź sobie jakąś książkę albo gazetkę, bo zaraz pomalujesz na czarno mi łóżko tym flamastrem, tym tuszem, dobra? Misiu. Yy, no i będę się teraz już z wami żegnać. Powiem wam, że wczoraj zrobiłam taki intensywny... Poczekajcie, może od razu przy okazji sobie złożę, bo wzięłam parę rzeczy, więc poukładam to tu, zanim to się naładuje. Yy, wczoraj zrobiłam sobie taki dość intensywny trening na pośladki, uda. No i tam końcówka była też na brzuchu, ale te uda i y, pośladki były tak intensywne, że tak czuję dzisiaj je, że nawet mam jakieś takie, powiem wam, y, trochę zakwasy, bo jednak czterdzieści chyba pięć minut był trening, taki wiecie, opór, opór. No wiadomo, zależy jak to wykonuję, bo można i godzinę ćwiczyć i się nie zmęczyć, a można ćwiczyć dwadzieścia minut i się zmęczyć. Jest taki trening chyba, nie wiem jak on się nazywa, ale ośmiominutowy. osiem minut to jest bardzo krótko, ale on jest tak intensywny, że, <coughs> że jak ja zrobiłam mhm, te osiem minut, tylko tak chciałam też na maksa, leżałam mokra. Po prostu spociłam się, zmęczyłam się. Także zależy. Ostatnio miałam taki gorszy dzień i, i tak mnie plecy też bolały jakoś, że zrobiłam trening, ale nie czułam go tak w stu procentach. Na pewno sobie muszę kupić, yy, nie wiem, krokomierze. Tak, widziałam. Widziałam ostatnio było na, a, na, w Lidlu było, no ale zawsze tak jest, jak ja idę do Lidla i chcę kupić tylko dwie rzeczy, bo na przykład potrzebuję tych dwóch rzeczy, no i w portfelu mam tyle, żeby mi starczyło na te dwie rzeczy, nie na więcej. No to są rzeczy, które... No, a później już nie pojechałam, bo ja tak do tego Lidla to... I właśnie tam były krokomierze, a muszę sobie kupić krokomierz. Yy, taki zwykły, nie potrzebuję, nie wiem, jakiegoś, ale widziałam też yy, na Allegro. Są i zegarki, ale są też krokomierze, które, wy, które yy, wyliczają wszystko, nawet kalorie. Yy, takie w porządku, w spoko cenie, nie są jakieś ani bardzo drogie, ani... Yy, bo na te smartwatche, chyba tak, na te smartwatche, to one się łączą właśnie z telefonem, tak? I tak wszystko wyliczają. To też tam są takie, wiadomo, że podróbki, chyba około stówy i też to, co czytałam, nie wiem jak w praktyce one się sprawdzają, ale też spoko. Więc może, znaczy taki krokomierz myślę, że sobie kupię i zobaczymy, ile ja spalam kalorii podczas tych treningów. Ech, dzisiaj też sobie zrobię trening, zresztą mm, cały czas codziennie robię. Mam tam dwa dni w tygodniu przerwy, ale yy, dzisiaj sobie też zrobię.
No i zobaczymy, yy, czy będą rezultaty. Ogólnie ja się czuję bardzo dobrze, taka yy, pełna energii i nie wiem, jakoś wolę je wieczorem robić, bo yy, co prawda jest tak, że jak mało zjem, no to ten metabolizm jest tak bardzo podkręcony i ojej, ja nie wiem, czy tu szumu żadnych nie będzie, bo jak, wiecie co, włączam, bo jak zawsze mówię włączam, a mówi się chyba włączam komputer, to potem tak szumi. Dobra, na chwilę tu usiądę. Mm. Aha, dobrze, Nikosiu. No to jak za mało zjem, no to, to metabolizm jest tak naprawdę podkręcony, że za chwilę ja jestem znowu głodna. Yy, ale i tak wolę wieczorem, jakoś tak, nie wiem. Może rano też jest fajnie, ale yy, z drugiej strony rano zawożę małą, ogarniam się, jestem rozczochrana tutaj, yy, maluję się i bym wracała, musiałabym zmywać makijaż. Wczoraj zdarzyło mi się to pierwszy raz, że zrobiłam trening w makijażu. Pierwszy raz, bo tak to zawsze zmywam. I jej musiałabym się zmywać właśnie, zrobić trening i potem taka chodziła, taka, znaczy no pełna energii, bo takie treningi dają dużo energii, ale taki, taka, no już nie umalowana, bo tu zaraz pod prysznic, pewnie już by mi się nie chciało. Także wolę chyba, yy, no wieczorem. Nie wiem, a wy jak ćwiczycie? Wieczorem, rano, po południu? Nie wiem, mi się jakoś najbardziej wieczorem i ja tren ćwiczę tak zazwyczaj między, tak o tych samych godzinach, bo o siedemnastej piętnaście są małe księżniczki na A B C i moja córcia, ona je zawsze ogląda, trwają, nie, siedemnasta dziesięć, przepraszam, więc one są króciutkie, trwają chyba z dwadzieścia minut i ja zaczynam swój trening, już jestem gotowa, siedemnasta trzydzieści zaczynam, trzydzieści, czterdzieści zaczynam ja sobie ćwiczyć. Potem jakaś mała kolacyjka, przed też muszę zjeść. No wiadomo, wiadomo, dobrze, rozgadałam się, yy, żegnam się z Wami, do zobaczenia już jutro. Yy, może jutro, a może w sumie to nawet nie wiem, czy ja jutro jeszcze pocio- pociągnę vlogowy tydzień, dzień dziewiąty, bo to chyba już tak dziwnie byłoby. Vlogowy tydzień, dzień dziewiąty, no to dziewięć dni, u mnie tydzień trwa. No ale ktoś tam napisał vlogowy tydzień do końca lutego. To prawie, że jak vlogmas. Także, także ten, no. Dobra, do zobaczenia. Buziaczki, całuski sto dwa. Pa, pa, pa.